Syrop z imbiru, kurkumy i miodu. Potrzebujemy od 50 do 100 g startego imbiru, płaską łyżeczkę startej albo suszonej kurkumy, dwie cytryny, jedną limonkę albo jedną pomarańczę, około 300 g miodu, szczyptę pieprzu cayenne i tak, cytrynę, limonkę albo też pomarańczę parzymy, kroimy w plasterki i układamy w wyparzonym słoiku. Na początku wkładamy około 1/5 plasterków cytryny i limonki, na to dajemy 1/5 imbiru i kurkumy i na to 1/5 miodu. W ten sposób układamy warstwami cały słoik, zakręcamy, odstawiamy go na dzień, na 24 godziny i gotowe. Możemy wymieszać, mamy już syrop. Syrop, który nie tylko wzmacnia naszą odporność tak zapobiegawczo, ale może również pomóc, kiedy już jakieś problemy się pojawiły. Dlatego naprawdę warto robić ten syrop. Przetrzymujemy go oczywiście w lodówce i w tej lodówce może być kilka tygodni. Ale to przygotowanie jest na tyle proste, że w łatwy sposób możemy go przygotować znowu. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.